Podcast Prosto z gabinetu. Odcinek 14. Rozmowa z lekarzem medycyny, chirurgiem stomatologiem Romanem Borczykiem.
Zabieg chirurgiczny u dentysty. Brzmi poważnie, pacjenci zazwyczaj boją się zabiegów chirurgicznych u dentysty, no i ogólnie wszystkich zabiegów, które się odbywają. Dzisiaj porozmawiamy o tym z doktorem Romanem Borczykiem. Dzień dobry, doktorze.
Dzień dobry, witam.
Czy mógłby nam doktor przybliżyć temat zabiegów chirurgicznych? Które to są te zabiegi chirurgiczne i jak z nich możemy korzystać i czy każdy zabieg, który wykonujecie w klinice, to już podpada pod chirurgię albo też nie?
Zabiegi chirurgiczne w obrębie jamy ustnej to są takie zabiegi, gdzie dochodzi do naruszenia tkanek miękkich. Najczęściej to jest cięcie, często jest to związane z szyciem, ale nie zawsze, niekoniecznie. No i to są zabiegi, które nie przez wszystkich lekarzy są chętnie wykorzystywane i wykonywane. My mamy podzieloną pracę między lekarzy, którzy zajmują się tylko zabiegami chirurgicznymi, w tym na przykład zakładaniem implantów. I od 1990 roku mamy metody, które powodują, że pacjent po takim zabiegu ma zapomnieć, że w ogóle było cokolwiek nacinane w jamie ustnej, czyli nie puchnie, nie boli go, nie ma krwawienia i to są takie rzeczy, które są możliwe do osiągnięcia dzięki niektórym metodom fizykoterapii, tak jak fizjoterapii. Tutaj mamy zastosowanie lasera biostymulacyjnego, pole magnetyczne niskiej częstotliwości, światłoterapię i to wszystko powoduje, że jest mniej obrzęku, mniej krwawienia, mniej bólu po zabiegu. No i to doceniają wszyscy pacjenci, bez względu na to, do którego lekarza u nas trafili.
No właśnie, czyli dobrze też zapoznać się przed takim, skoro wiemy, że będziemy musieli mieć jakiś taki zabieg bardziej poważny, no to lepiej zapoznać się z tym, co się później dzieje po tym zabiegu, bo czy trzeba się jakoś specjalnie przygotowywać do takich zabiegów? Bo wiadomo, rekonwalescencja, czyli laser biostymulacyjny i te wszystkie rzeczy, no to dobrze, dobrze jak to będzie robione, ale czy przed zabiegiem samym musimy się jakoś do tego przygotować? Coś można jeść, czegoś nie można?
Ja opowiem trochę, jak to wygląda w pracy naszego zespołu. Tego nie można przenosić wprost do innych gabinetów, więc będę mógł mówić za to, co my robimy. Nie ma żadnych przeciwwskazań, jeżeli chodzi o jakieś przygotowanie. Nawet pacjenci, którzy biorą leki rozrzedzające krew, Akard czy inne pochodne kwasu acetylosalicylowego, to ponieważ w jamie ustnej mamy kontrolę i mamy metody, które pozwalają nam zatrzymać krwawienie, takie jak ozonowanie, które od razu uruchamia kaskadę krzepnięcia, dzięki czemu my w oczach widzimy, jak skrzep powstaje.
Mhm.
Poza tym mamy metody również szycia z wykorzystaniem mikroskopu, gdzie wszystko można w precyzyjny i dokładny sposób zauważyć i w przeciwieństwie do na przykład zabiegów w jamie ustnej, zabiegi, które są wykonywane w jamie brzusznej, no to tam jeżeli zdarzyłoby się, że chirurg jakiegoś drobnego naczynia krwawiącego nie zauważy, to trudno jest zdiagnozować, że ta krew się wydostaje. Trzeba robić badania dodatkowe, rezonans, żeby zobaczyć, o jednak tam coś krwawi, a w jamie ustnej to jest stosunkowo łatwe do zdiagnozowania. Po prostu widać tą krew i pacjent ma świadomość, że jest krwawienie. Oczywiście są ciężkie schorzenia hematologiczne, które wymagają współpracy z lekarzem hematologiem, ale w większości przypadków ja pamiętam nieżyjącego już profesora Brånemarka, to był Szwed, który był anatomopatomorfologiem i on stworzył implanty zębowe zupełnie przypadkowo. I pamiętam, jak byliśmy u niego w Szwecji, w Göteborgu na szkoleniu i on powiedział, że na pytanie, czy są jakieś przeciwwskazania do zakładania implantów zębowych, to on powiedział, że no jak pacjent potrafi wejść i przyjść o własnych siłach do gabinetu, to można mu implanty zakładać. Oczywiście, że są schorzenia ogólne, ale mając do dyspozycji na miejscu 4 anestezjologów, no jesteśmy w stanie zabezpieczyć każdą sytuację, nawet u pacjentów ze znacznymi schorzeniami.
A czy przed takimi zabiegami chirurgicznymi zawsze odbywają się jakieś konsylia lekarskie, jak są jakieś bardziej poważne zabiegi?
U nas tak, czy są bardziej, każdy zabieg jest dla pacjenta poważny, w związku z tym zasada jest taka, że zawsze mówię lekarzom, że każdy pacjent ma być traktowany tak, jakbyście sami siedzieli, albo jak ja bym siedział na fotelu.
Mhm.
I pacjenci są omawiani na konsyliach, na których się gromadzi większość z naszych 14 lekarzy. Mamy badania rentgenowskie, najczęściej tomografię, mamy trójwymiarowy obraz kości, a teraz jeszcze jesteśmy na etapie wdrażania sztucznej inteligencji, która będzie nam pomagała dokładnie diagnozować zdjęcia rentgenowskie, obrazy z jamy ustnej i to też będzie z korzyścią dla pacjentów taką, że no, będzie to bardziej obiektywne, bo jesteśmy tylko ludźmi i
Czyli już nowoczesne rozwiązania.
I tak mamy nowoczesny, <laughs> natomiast będzie dla pacjentów wygodniej i jeszcze bezpieczniej.
No to naprawdę się ceni, że idziecie z duchem czasu i jakieś nowe rozwiązania też wrzucacie, no bo jak wiemy, już ta sztuczna inteligencja już teraz uderza praktycznie wszędzie i wszędzie jest wykorzystywana. To kolejne pytanie takie już stricte pod pacjenta. Czy przed zabiegiem pytacie o jakiś stan ogólny? Czy trzeba mieć, nie wiem, są jakieś przeciwwskazania, jeżeli chodzi o konkretne schorzenia do takich zabiegów chirurgicznych w jamie ustnej?
Pacjent oczywiście wypełnia bardzo dokładną ankietę, która jest analizowana przez lekarza i uściślana. Tak naprawdę to, co profesor Brånemark powiedział, czyli jeżeli ogólny stan pacjenta jest dobry, to wtedy można wykonać zabieg. Oczywiście schorzenia ogólnoustrojowe, takie jak białaczki, hemofilia, no to musi być zrobione w ścisłej współpracy z lekarzem prowadzącym. Niektóre z takich zabiegów muszą być wykonywane na oddziale szpitalnym. Natomiast w większości przypadków w bezpieczny sposób możemy to zrobić. Oczywiście są też przeciwwskazania miejscowe, trudny dostęp najczęściej to może być przeciwwskazanie, albo skomplikowana anatomia. Przed chwilą omawialiśmy na konsylium pacjenta, który przyszedł i mówi, a on nie ma żadnego badania rentgenowskiego. Był u lekarza, chirurga, który mu powiedział, że no ósemki to mu lepiej nie usuwać, no bo nerw przez nią przechodzi. No i tak na początku trochę sceptycznie sobie pomyślałem, no to pewnie my zrobimy to bez problemu, używając choćby mikroskopu i specjalnych małoinwazyjnych technik. Pacjent zgodził się na wykonanie ponownego badania rentgenowskiego i okazało się, że anatomia jest rzeczywiście tak niekorzystna, że powiedziałem, że gdyby ta ósemka była u mnie, to nie usuwałbym jej w tej chwili i wytłumaczyłem dlaczego. Oczywiście przeciwwskazaniami miejscowymi są również guzy nowotworowe. Pamiętam bardzo dawno temu, to było może 30 lat temu, taką pacjentkę, która miała bardzo przerośnięte dziąsła, takie kalafiorowate. Ja wtedy byłem świeżo po specjalizacji, nie miałem dużego doświadczenia i poprosiłem kolegę pracującego w szpitalu, żeby przyszedł i zobaczył, jak to wygląda, bo że to mi się nie podoba. No on mówi, no ale w sumie to To nie, no to jest stan zapalny dziąseł. No ale pomimo takiej wspólnej, wstępnej diagnozy, pacjentka była u wielu różnych lekarzy dentystów, no to w zasadzie mówię, to pobrałem pani materiał do badania histopatologicznego. No i okazało się, że to jest rak. I pomimo pacjentka trafiła do Centrum Onkologii i odwiedziła mnie za 3 miesiące.
Mhm.
I myślałem, że żeby podziękować, ale ona przyszła po to, żeby jej oddać pieniądze za oczyszczenie zębów z kamienia, bo jej oczyściliśmy zęby z kamienia, dlatego że jej wycięli żuchwę, przeszczepili kość z żebra i ona mówi, że no te zęby my niepotrzebnie czyściliśmy, skoro jej to wycięto, więc ona by chciała, żeby jej oddać za to pieniądze. To było dla mnie dosyć szokujące, ale zrozumiałem, no, że to ja byłem tą osobą, która dostarczyła tą złą informację, bo ona była u wielu lekarzy, którzy no, w ogóle nie próbowali nawet jej ukierunkować w kierunku choroby nowotworowej.
Niemożliwe.
Natomiast zawsze przy wszystkich zabiegach chirurgicznych, jeżeli usuwamy coś, to robimy również badanie histopatologiczne. Zawsze współpracujemy z bardzo dobrą pracownią. Pamiętam takiego młodego pacjenta, u którego kolega wykonywał zabieg resekcji wierzchołka korzenia. Chodzi generalnie o wyczyszczenie zmian, które były przy wierzchołku korzenia. No i zawołał mnie w trakcie zabiegu i mówi, to tak dziwnie wygląda. Ponieważ zawsze wysyłamy do badania histopatologicznego materiał, rzeczywiście nietypowe były tkanki względem tego, co zwykle oglądamy przy stanie zapalnym. Mówię, to wyślijmy to na CITO, czyli żeby w szybkim trybie zrobić to badanie.
Od razu.
No i okazało się, że rozpoznanie to jest chłoniak. Ponieważ mam sporo kolegów w branży medycznej, zadzwoniłem do jednego ze znajomych i mówię, no młody człowiek i tu jest rozpoznanie chłoniak. Pan doktor mówi, no dobrze, to ja przyjdę wcześniej jutro do pracy i go przyjmę. I na drugi dzień mam telefon, no wiesz co, ten pacjent nie przyszedł. Ja dzwonię i do pacjenta, to mówię, no miał pan przyjść, to jest sprawa życia i śmierci. On, no tak, ale musiałem urlop załatwić.
No i w zasadzie później kolej była taka, że ten pacjent wrócił do mnie za 3 miesiące. Okazało się, że już jest po przeszczepie szpiku, no, z takim podziękowaniem za to, że żyje, że już jest zdrowy. Tu ważniejszą rzeczą z tego jest, że trzeba być czujnym, bo wiemy, że choroby nowotworowe, no w zasadzie chyba każdy z nas zna kogoś w rodzinie bliższej czy dalszej, czy wśród znajomych, kto został dotknięty chorobą nowotworową. Wiemy, że perspektywy nie są budujące, jeśli chodzi o statystyki.
No to prawda, zdecydowanie każdy ma taką osobę gdzieś w pobliższym otoczeniu. Pytanie mamy jeszcze takie, bo często w poprzednich podcastach rozmawialiśmy o tym poziomie witaminy D. I chcę też nawiązać do tych zabiegów chirurgicznych. Czy ten poziom witaminy D ma jakieś znaczenie akurat przy tych zabiegach, przy takiego typu zabiegach?
Poziom witaminy D. Witamina D jest takim bardzo specyficznym elementem. Ona ma w każdej żywej komórce specjalny włącznik, który się nazywa receptor VDR i żadna inna substancja nie potrafi uruchomić tego włącznika. I witamina D wpływa na cały nasz system odpornościowy, na procesy gojenia. W związku z tym my chcemy, żeby pacjenci <clears throat> mieli wysoki poziom witaminy D przy wszystkich zabiegach. <clears throat> Przepraszam.
Proszę się napić może trochę, to...
Chcemy, żeby pacjenci mieli wysoki poziom witaminy D przy wszystkich zabiegach chirurgicznych. Wykonujemy badanie poziomu witaminy D. Współpracujemy z laboratorium, które robi to badanie metodą spektrofotometrii cieczowo-gazowej.
Czyli to jest po prostu pobieranie z palca.
To jest nie tylko pobieranie z palca, ale sam pomiar jest najdokładniejszy, dlatego że witamina D powstaje z cholesterolu i metody takie, niektóre z metod powszechnie stosowane, używają metody immunochemicznej, która czasami jest obarczona większym błędem, bo mierzy oprócz witaminy D w niektórych przypadkach też cholesterol, no i ten błąd może dochodzić do 50%.
Mhm. Mhm. Mhm.
Spektrofotometria cieczowo-gazowa to jest najdokładniejsza metoda. I czy witamina D ma duże znaczenie przy zabiegach chirurgicznych? Pamiętam, trafiła kiedyś do mnie pacjentka Która miała usuniętego zęba i prawdopodobnie ze względu na anatomię, bo to nie było u nas, z dużym kawałkiem kości, tak że był bardzo duży ubytek kości i wielka dziura do zatoki, to znaczy wielka wielkości monety 5-złotowej. I trafiła do jednego z oddziałów szpitalnych, gdzie no, był długi czas oczekiwania i ona przyszła do nas. Ja zobaczyłem ten duży ubytek kości, zatoka była cała w stanie zapalnym. Mówię, że tu w zasadzie nie ma w tej chwili warunków, żeby błony śluzowej, żeby zamknąć tą zatokę. No i że jeżeli mamy cokolwiek zrobić, to najpierw pani zbadaliśmy, a niski poziom witaminy D musimy uzupełnić. I umówiliśmy się za 3 miesiące do kontroli. Spodziewałem się, że błona śluzowa, czyli dziąsło w ustach, będzie wygojone w taki sposób, że będzie można je użyć do zamknięcia tej dziury do zatoki i wtedy zajmiemy się leczeniem stanu zapalnego zatoki. I proszę sobie wyobrazić, jakie było moje zdziwienie, kiedy po trzech miesiącach pacjentka przyszła, zrobiliśmy kontrolną tomografię i w zatoce w ogóle nie było stanu zapalnego. Cały ten otwór był wygojony tkankami miękkimi, a po rocznej kontroli okazało się, że w zasadzie nie widać, żeby była dziura w kości, że tam widać wysycenie jonami wapnia, które pokazuje, że tam powstała nowa kość. I w związku z tym akurat w tym przypadku, przy tak wydawałoby się złożonym, duża dziura do zatoki szczękowej, cały czas infekowana przez bakterie ze śliny, organizm sam sobie to wygoił, a witamina D no nie była tu lekiem, ale rodzajem katalizatora, który stymuluje pewne procesy naprawcze, regeneracyjne.
Czyli warto ją stosować, brać, suplementować, jeżeli wiemy, że taki zabieg może mieć miejsce.
To jest potęga. Zdecydowanie tak. Przyspiesza gojenie tkanek miękkich, przyspiesza budowę kości, przyspiesza procesy zmiany kości, czyli przy leczeniu ortodontycznym przebiega ono szybciej, jeżeli ma się wysoki poziom witaminy D. W przypadku implantów zębowych jest nieodzowna, są badania. To była pierwsza wiadomość, której się dowiedziałem na jednym z kongresów implantologicznych w Berlinie, to było 8 lat temu, że implanty wypadają, kiedy pacjenci mają niski poziom witaminy D.
Pod protezami kość nie zanika tak szybko, jeżeli jest wysoki poziom witaminy D. Jest mniejsze krwawienie z dziąseł, mniejszy stan zapalny dziąseł, więc gdybym ja u siebie jako pacjent miał zrobić w życiu jedno badanie, nim się kierować, to byłoby to badanie poziomu witaminy D.
No a jakbyśmy mieli jeszcze wziąć pod lupę kobiety w ciąży i czy również takim osobom można robić zabiegi chirurgiczne, czy raczej tutaj nie ryzykujecie?
Jeżeli to są zabiegi planowe, jeżeli nie ma dolegliwości, jest usunięcie ósemki, no to staramy się, żeby wykonać ten zabieg, kiedy pacjentka po rozwiązaniu, kiedy już się dziecko urodzi, zwykle wtedy nie ma od razu czasu, zwykle dziecko musi troszkę podrosnąć, ale są sytuacje, kiedy trzeba wykonać zabieg chirurgiczny i wtedy stosujemy specjalne znieczulenia, które są bezpieczne dla płodu. One nie przechodzą do krwiobiegu, są stosowane tylko lokalnie. Pacjentka musi być dobrze znieczulona i to jest bardzo ważne, dlatego że przy wydzielaniu endogennych hormonów stresu może dojść do poronienia, więc tu musi być 100-procentowy komfort. Oczywiście badania rentgenowskie staramy się ograniczyć, chociaż współczesne badania mówią, że one są w takich dawkach stosowanych w stomatologii bezpieczne, no ale historycznie to jest coś, co i zgodnie z przepisami jest jednak stosowane w sposób, jeżeli jest bezwzględnie konieczne do przeprowadzenia zabiegu. I staramy się poprzestać na tych zabiegach, które są nieodzowne, a te wszystkie, które można odłożyć, przełożyć albo na okres przed planowaną ciążą i to jest najlepszy pomysł, dlatego że wiele kobiet mówi, że w czasie ciąży straciły zęby. No chodzi o to, że tak jak dziecko rośnie w brzuchu matki w czasie ciąży, no to hormony, które są za ten wzrost odpowiedzialne, powodują też wzrost dziąseł i nagle się okazuje, że powstają miejsca, gdzie dziąsło jest większe, obrzęknięte, trudne do oczyszczania. I tak naprawdę przyczyną jest trudność w oczyszczaniu, dziąsło krwawią. Warto o to zadbać przed planowaniem dziecka.
No właśnie, a czy istnieją jeszcze tak na zakończenie jakieś błędy, które wydłużają gojenie i prowadzą do różnego rodzaju komplikacji po takich zabiegach? Czego pacjenci powinni unikać po zabiegach chirurgicznych?
Przed zabiegami pacjenci często starają się pomóc sobie i stosują różnego rodzaju płukanki. Jeżeli one są na bazie alkoholu, to wtedy podrażniają błonę śluzową, rozszerzają naczynia krwionośne. No, dzięki temu może być większy obrzęk po zabiegu, czy nawet pojawić się krwawienie po zabiegu i gojenie może być gorsze. Bezpośrednio po zabiegu staramy się nie wypłukać skrzepu, który powstaje. I to jest około 2 godzin, kiedy unikamy jedzenia, picia, żeby nie wypłukać skrzepu. Staramy się nadmiernie nie przegrzewać okolicy pozabiegowej, dlatego że to może spowodować obrzęk, zwiększoną skłonność do krwawienia. Zalecane są zimne okłady. No i intuicyjnie pacjent nie gryzie tą stroną, gdzie był wykonany zabieg. Pacjent dostaje dokładną informację, jak należy postępować. Tutaj nie chciałbym przynudzać, bo to nie wszystkich dotyczy.
Wiele pacjentów też bagatelizuje krwawienie, które może się pojawić bo na przykład właśnie jakoś wypłukali ten skrzep albo coś się dzieje. I co w takich przypadkach, jak faktycznie coś się wydarzy później po takim zabiegu przez, powiedzmy, niewłaściwe stosowanie różnych zaleceń?
W ślinie zawsze są bakterie. To jest zupełnie inne środowisko niż jeżeli jest zabieg robiony w klatce piersiowej, w jamie brzusznej. W ślinie są bakterie i one zawsze mają kontakt z raną po zabiegu chirurgicznym w jamie ustnej. I teraz to, co organizm ma, to są siły odpornościowe, które są związane z krwią, ze skrzepem. Jeżeli my ten skrzep wypłuczemy i damy dostęp bakteriom do kości, która nie jest wypełniona przez skrzep, no to wtedy kość, która jest słabiej unerwiona, ma mniejsze zdolności walki z bakteriami i dochodzi bardzo często do czegoś, co nazywamy bólem poekstrakcyjnym, bo pacjent tak to odczuwa, albo poekstrakcyjnym zapaleniem zębodołu, dlatego że sporo czasu mija, zanim organizm poradzi sobie z procesem gojenia. Żeby tego uniknąć, stosujemy dezynfekcję zębodołu ozonem i również ozon powoduje od razu powstawanie szczelnego skrzepu. Natomiast w przypadku, jeżeli wypłucze się skrzep, jeżeli są dolegliwości bólowe, to tutaj konieczna jest wizyta u lekarza, Żeby przyspieszyć to gojenie. I tutaj mamy do dyspozycji laser biostymulacyjny, który przyspiesza gojenie po usunięciu zębów w przypadku bólu poekstrakcyjnego, połączony ze światłoterapią i z terapią polem magnetycznym. Rzadko stosowane metody, ale u nas znane od ponad 30 lat.
I skuteczne.
Wyjątkowo.
<laughs> No to faktycznie warto się poddać, szczególnie iż pacjenci chcą wrócić jak najszybciej do swojego zdrowia i myślę, że tego typu zabiegi są wskazane.
Żyjemy w takich szybkich czasach, no i życie wymusza na nas to, żebyśmy byli sprawni. W dojrzałym wieku jestem tatą małego synka i tutaj to nie jest nawiązanie do zębów, ale do procesu gojenia, ponieważ syn urodził się przez cesarskie cięcie, a zabieg był robiony w Warszawie, a w czwartek po południu i dla żony pobyt na oddziale był taki bardzo deprymujący, więc minął piątek, sobota i żona mówi, ja już chcę stąd iść. I wsiadła do samochodu za kierownicę, ponieważ żona ma chorobę lokomocyjną, więc musiała sama prowadzić, inaczej czuje się fatalnie. I wróciła 300 kilometrów do Katowic, wioząc mnie i syna. Było to możliwe dzięki temu, że bezpośrednio po zabiegu zastosowaliśmy światłoterapię na bliznę i lekarz był nawet zdziwiony, że nie ma żadnego stanu zapalnego, że się to tak dobrze goi, więc po w sumie 2 dniach, które minęły, 2 dobach, wyraził zgodę, że no, może pani wrócić, ale nie był do końca wtajemniczony w to, że żona musi prowadzić, bo ma tak silne objawy choroby lokomocyjnej. No oczywiście wszystko dalej przebiegało poprawnie, więc to jest stymulowanie sił odpornościowych, które są w naszym organizmie. Ja pamiętam, kiedy skończyłem studia w 1988 roku, to wtedy nas uczono, że 98% pacjentów, którzy trafiają do lekarza pierwszego kontaktu, ulega samowyleczeniu. Oczywiście w tych czasach była trochę bardziej uproszczona diagnostyka, natomiast wiem, że siły odpornościowe w organizmie są bardzo duże. Chodzi o to, żeby je stymulować i im nie przeszkadzać. Na pewno pomaga do tego witamina D i To, co my wiemy, światłoterapia, terapia polem magnetycznym, laseroterapia, to są dodatki, ale to pozwala zastąpić wiele tabletek przeciwbólowych.
Jak widzicie, w klinice Borczyk faktycznie te holistyczne podejście jest tutaj na pierwszym miejscu i nie skupiacie się tylko i wyłącznie na pojedynczym problemie, tylko podchodzicie globalnie do tego problemu i szukacie różnych rozwiązań. Ja doktorowi bardzo dziękuję za dzisiejszy podcast i zachęcamy wszystkich serdecznie do obejrzenia pozostałych odcinków i do śledzenia naszego kanału na YouTubie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.